Cześć, zapraszam Cię na makijaż taką piękną paletką cieni, tajemnicze fiolety, szybki sposób na pięknie podkreślone oko. Mam już zrobioną połowę twarzy, tak żebyś mogła zobaczyć mniej więcej, jakiego efektu się spodziewać. Drugą pomalujemy wspólnie. Zapraszam Cię na codzienną metamorfozę. Zapraszam Cię na codzienną metamorfozę. Zaczynamy wspólnie. Kochana, jeśli chciałabyś dopasować idealne kosmetyki dla siebie, jeśli nie wiesz, jak ich używać, chcesz się nauczyć prostego, dziennego, szybkiego makijażu, chcesz mieć dopasowane te produkty profesjonalnie, to zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Możesz skomentować makijaż albo napisać do mnie wiadomość prywatną. Miło będzie też, jeśli polubisz moje social media, bo wtedy będą Ci się pojawiały takie poradniki piękna niemal codziennie. Będziesz mogła złapać inspirację. Od 15 lat pracuję z kobietami, jestem wyspecjalizowana w doborze kosmetyków do pielęgnacji, makijażu, w metamorfozie zewnętrznej i wewnętrznej. Także dzisiaj zapraszam Cię właśnie na taki prosty sposób na makijaż. Jeśli nie znasz tych produktów, to koniecznie do mnie napisz, żeby je przetestować, dlatego że wszystkie moje klientki mogą u mnie zamawiać produkty z gwarancją 100% satysfakcji, co znaczy, że musisz być w 100% zadowolona, żeby ten produkt w Twojej kosmetyczce został i to jest coś wspaniałego. Moja droga, zaczynam od bazy. To jest moja <laughs> ulubiona latająca baza pod makijaż. Ulubiona dlatego, że mam skórę z tak zwaną tendencją do zapychania, do wyprysków, a dzięki tej bazie ten problem w ogóle się nie pojawia, bo ona jest beztłuszczowa, nie zapycha porów, jest niekomedogenna, a dodatkowo chroni i pielęgnuje skórę dzięki zawartości filtru SPF, ale równocześnie spełnia wszystkie funkcje, które powinna spełniać idealna baza pod makijaż, czyli wygładza skórę, przedłuża trwałość podkładu i daje taki efekt delikatnie zmatowanej skóry, czyli też reguluje nam pracę sebum. Następnie czas na podkład. Wybieram taki odcień idealnie dopasowany do mojego kolorytu skóry. Nałożyłam go już na pędzel i idealny odcień mogę też dopasować dla Ciebie i moim ulubionym pędzlem do podkładu rozpraszam sobie ten kolor po całej twarzy. Podkład jest trwały, kryjący, nawet super kryjący, bo możesz sobie budować to krycie warstwami, pielęgnujący, między innymi w składzie niacynamid, który świetnie niweluje niedoskonałości skóry, cudownie ujemnia dzięki peptydom i jego nałożenie tym pędzelkiem jest błyskawiczne. Zobacz, po prostu wystarczy rozetrzeć i podkład nałożony w okolice oka, czyli na powiekę i pod oko aplikuję specjalny korektor w odcieniu, który przykryje wszystkie zasinienia, zaszarzenia, jakieś niedoskonałości, przebarwienia. Można go też stosować punktowo. Właśnie jeśli na przykład masz do przykrycia przebarwienia czy jakieś ciemniejsze plamy, to ten korektor poradzi sobie świetnie, bo odcień jest tak właśnie zaprojektowany, żeby doskonale kryć, ale bez robienia efektu maski i ciężkości pod okiem. Czyli zobacz, że on naprawdę świetnie sobie tutaj radzi i nie podkreśla zmarszczek, bo ma taką odżywczą, kremową formułę.
Całość należy utrwalić. Polecam Ci ten puder. Jest transparentny, czyli będzie pasował do każdego odcienia podkładu, ale równocześnie jest bardzo leciutki i bardzo dobrze fiksuje, czyli utrwala cały Twój makijaż. To jest ważne, żeby ten efekt pięknej skóry utrzymał nam się cały dzień, a nie tylko na kilka godzin. Oczywiście kluczowa, jeśli chodzi o trwałość makijażu, jest wcześniej zastosowana pielęgnacja. Bez przygotowania skóry nawet najlepszy podkład, taki jak ten, nie będzie się tak dobrze trzymał, ale jeśli właśnie połączysz pielęgnację z bazą, z tym puderkiem, z korektorem, z podkładem, to efekt będzie no całodniowy. Teraz drugi puder, to jest mój ulubiony puder, ostatnio moje odkrycie. Zobaczcie, takiego lekkiego dziennego konturowania, czyli puder cynamon. Aplikuję go sobie na policzku, na skroni. On po prostu opala delikatnie skórę i konturuje, ale bez plam, bez takiego sztucznego efektu. Niektóre z moich klientek lubią go nawet sobie tak, wiecie, po całej twarzy troszkę przeciągnąć, żeby troszkę przyciemnić karnację, ale w taki mega lekki sposób, bo to jest puder jedwabisty, emolientowy, wygładzający. On nie ma drobin, nie jest taki sztuczny, tylko właśnie daje taki efekt aksamitu na buzi, no i takiego lekkiego opalenia, więc jak chciałabyś troszkę sobie tak dodać słońca, jakby makijażem, no to właśnie ten puder działa świetnie i też nie da się za bardzo z nim przesadzić, wiecie, można sobie właśnie go aplikować. Teraz na policzki przepiękny brzoskwiniowy róż. Uwielbiam ten kolor, bo to jest róż i rozświetlacz w jednym. Takie must have w kosmetyczce. Zobaczcie, no i przechodzimy do najlepszej części tego makijażu, chociaż usta też tutaj będą naprawdę zacne, ale przechodzimy sobie do oka. Zatem najpierw paletka i oczywiście makijaż brwi. Brwi już sobie troszkę wyczesałam. Teraz je wypełnię numer 1 kredką do brwi. Absolutny bestseller. Słuchajcie, no ta kredka, można powiedzieć, a co to takiego kredka do brwi, ale ta kredka jest po prostu idealna. Ma idealny kolor, idealny rysik, precyzyjny, wysuwany, nie trzeba jej ostrzyć. Idealną miękkość, no i trwałość, tak? Daje efekt takich wodoodpornych brwi, więc ja sobie zawsze tą kredką najładniej te brwi i najszybciej wyrysowuję, ale lubię jeszcze dołożyć, czekajcie, poprawimy trochę symetrię. Widzicie, że to jedno jest troszkę niżej. Lubię sobie jeszcze później dołożyć tusz do brwi. Pamiętajcie, brwi to siostry, nie bliźniaczki, nie muszą być identyczne, tak jak nasza symetria twarzy, czy ramion, czy piersi, bioder nie jest identyczna, ale no, pewne punkty powinny być w tym samym miejscu, czyli początek, szczyt i koniec łuku, także o to warto zadbać podczas domalowywania włosków.
I teraz zaznaczamy sobie całość jeszcze utrwalającym i też troszkę przyciemniającym, zagęszczającym tuszem. I brew jest gotowa. Generalnie jeśli robię mocniejsze oko, tak jak dzisiaj, to brew też podkreślam troszkę mocniej, żeby to wszystko ładnie razem ze sobą grało. Paletka na 4 cienie, 3 matowe, 1 satynowy i zaczynam od nałożenia jasnego cienia bazowego, wewnętrzny kącik, podłuk brwiowy i na powiekę ruchomą. Następnie przechodzę do cienia modelującego w kolorze takiego orzecha laskowego, czyli delikatnego, jasnego brązu, który jest po prostu idealnym cieniem tutaj do nadawania głębi i podnoszenia powieki i też powiększania oka. Więc nakładam go sobie tutaj i dokładam sobie stopniowo tutaj, w zależności też od karnacji, budowy oka, może być mniej bądź więcej tego cienia. Przy powiekach opadających to naprawdę warto go sobie nałożyć więcej, szczególnie tutaj w kąciku, ale na przykład przy oczach głęboko osadzonych wystarczy tylko muśnięcie. To sama wyczujesz, czy już go widać. Teraz będzie cień w kolorze takiej pięknej, pięknej śliweczki. Tutaj już sobie pomogę lusterkiem takim mniejszym, bo tą śliweczkę dość precyzyjnie wklepuję sobie w zewnętrzny kącik i na powiekę ruchomą, tutaj do połowy oka, widzicie? Tworząc tak zwany efekt smoky eye, czyli takiego przydymienia, czyli najpierw wklepuję kolor, bo to jest piękna taka śliwka, która troszeczkę opalizuje nam też na brąz i na miedź, no coś wspaniałego. Ogólnie śliwka to jest taki kolor, który pasuje do każdej tęczówki, ale ważne, żeby wcześniej zastosować korektor wokół oka, żeby też nie wyciągała nam mocniej zasinień, tylko właśnie podkreślała tylko te miejsca, które chcemy zaznaczyć i wydobyć. I ja teraz tą śliwkę łączę sobie z wcześniej nałożonym brązem. Tutaj w załamaniu jeszcze sobie porównuję obie strony. Można troszkę tego brązu dołożyć. Chodzi o to, żeby ten kolor ładnie tutaj przenikał w kolor skóry. I zadbajcie, żeby szczególnie przy linii rzęs ten kolor był dobrze wklepany, dobrze widoczny, bo tam musi być najciemniej. I możecie jeszcze dołożyć sobie jasnego cienia na koniec tutaj troszkę więcej bliżej wewnętrznego kącika, żeby zrobić też takie ładne przejście kolorów. Wtedy ta śliwka zamieni się też troszkę w taki fajny róż. I teraz zmieniam sobie pędzelek na mniejszy i tutaj nakładam sobie pod spodem. O. Także robimy jeszcze dół. Tutaj też sobie trochę z drugiej strony poprawię. I w wewnętrznym kąciku też możecie troszeczkę do dołu tego jasnego dołożyć. I jeszcze całość pogłębimy tym kolorem ciemnego wina.
który nakładam z kolei sobie w zewnętrzny kącik, ale już mniejszym pędzelkiem. Cały czas już teraz ten mały pędzelek. Przy rzęsach i troszkę sobie wchodzę tutaj w kącik. Wiecie co? Bardzo łatwo się te cienie nakładają, szczególnie jeden na drugi. One się po prostu łączą jak masełko, jak farbki. Bardzo prosto się nimi rysuje, maluje to. Więc tutaj sobie dokładam tego ciemniejszego, ale jeszcze troszkę pędzelkiem tym puchatym, którym nakładałam wcześniej jaśniejsze cienie. Rozcieram i można powiedzieć, że oko podkreślone, gotowe. Możecie też, kochane, jeśli tutaj Wam coś się lekko osypie, chociaż tak jak mówię, te cienie są genialnej jakości, one się nie osypują. Często Panie pytają, czym te cienie różnią się od innych? No one mają patentowaną technologię, to jest technologia kruszenia minerałów. Każdy z nich jest w takiej otulince, która sprawia, że te cienie z jednej strony są pudrowe, takie właśnie prasowane, a z drugiej strony są miałkie i bardzo takie jak cienie w kremie. Co staram się to opisać, przy tym dzięki temu kolory są trwałe i napigmentowane. I to jest najwyższa światowa klasa. Kocham te cienie, one zmieniły totalnie jakość mojego makijażu i przyspieszyły też moją pracę z makijażem, dlatego mogę sobie pozwolić, żeby na co dzień właśnie cieniami się bawić, bo zawsze po prostu znajdę na to chwilkę czasu, dlatego że normalnie no, to cieniowanie to wymaga trochę więcej pracy. Normalnie mam na myśli właśnie w porównaniu z wszystkimi innymi cieniami, których testowałam, a przetestowałam chyba wszystkie, jakie są na rynku, bo przez 10 lat ponad pracowałam jako wizażystka, więc oczywiście szukałam najlepszych cieni do ślubu, do studniówek i tak dalej. Kochane, teraz tusz do rzęs taką wielką szczotą. Ten tusz, kochane, robi nam efekt sztucznych rzęs. Także ja sobie nim ładnie podkreślam i zaznaczam każdą rzęskę. Nieważne jak masz malutkie rzęsy, ta szczoteczka wyciągnie je na maksa i da efekt, jakby były 200 razy grubsze i 2 razy dłuższe. I to jest po prostu ten efekt wow. Trzeba tylko nią popracować w taki sposób, że raz używasz sfery grubości, czyli tych krótszych włosków, a raz sfery objętości. Sfera grubości to są te... Czekajcie. Sfera objętości to są te krótsze włoski, a sfera długości to są te dłuższe. I właśnie to wszystko zależy, jaki lubisz efekt, bo można sobie je na maksa wydłużyć, na maksa pogrubić, albo wybrać jedną z tych dwóch opcji. Ja tak naprawdę lubię tą szczoteczkę okręcać we wszystkie strony. Mimo że jest duża, to zobaczcie, że łatwo się nią maluje. I teraz zaznaczam też dół i mam jeszcze trik na ten tusz, bo czasami jak nakładamy tak dużo tuszu na rzęsy, to może być obawa, że on się skruszy, czy że będzie się osypywał. No nic podobnego, ale dla pewności lubię dziewczyny, szczególnie przy takim starannie zrobionym, <laughs> mocniejszym oku, jeszcze przeciągnąć sobie końce tych rzęs tuszem wodoodpornym, bo wtedy naprawdę one są jak takie doklejone kępki, efekt jest mocniejszy.
A oko ładnie zaznaczone. Przechodzimy do ust. Usta będą w tej samej tonacji, czyli fiolety, ale tutaj możesz zrobić też nude, możesz zrobić róż, tak naprawdę będzie też pasował koral czy brzoskwinia do policzków. Ja zaczynam od bordowej konturówki. Tworzę sobie nią takie wypełnienie ust z powiększeniem. Ta linia tutaj daje właśnie taki efekt też pełniejszych ust, a następnie sięgam po pomadkę z ekskluzywnej linii Supreme, ultra nawilżającą, mięciutką jak masełeczko i wypełniam nią całe usta. Konturówka nadaje głębię koloru, trwałość i kształt, pomadka daje wypełnienie, odmłodzenie, nawilżenie ust, no i ten piękny, intensywny kolor. Moje drogie, w tych filmikach makijażowych przypominajcie mi proszę, żebym pokazywała Wam też perfumy, bo mam tak piękną kolekcję zapachów. Słuchajcie, to są niszowe perfumy, bo niedostępne nigdzie indziej, nie ma ich w żadnych drogeriach, perfumeriach, to nie są może popularne zapachy, więc jak szukasz czegoś wyjątkowego, unikalnego, to zapraszam, ale są naprawdę piękne i ja ich używam codziennie, ale często Wam zapominam pokazywać, no bo jakby o zapachu zapach trudniej pokazać, tak? Ale mogę spróbować o nim opowiedzieć. Słuchajcie, mój zapach na wiosnę to jest zapach If You Believe, zapach wiary, zapach marzeń dla kobiety, która ma wielką wiarę w siebie, która jest pewna siebie, ma wielkie marzenia i jest tuż, tuż przed ich spełnieniem, dlatego że flakon tych perfum inspirowany wschodem słońca, zobaczcie, przypomina właśnie ten moment tuż przed wschodem słońca, moment pięknego poranka, zapach stworzony we Francji, bajeczny i pachnie z jednej strony rześko, słodko, ale z drugiej strony jest bardzo tajemniczy, także to jest coś wspaniałego. Ja je lubię na wiosnę, bo ja nie przepadam z takimi typowymi kwiatowymi perfumami, takimi no, po prostu płaskimi. Muszą mieć jakąś taką ostrzejszą nutę, właśnie tajemniczości pewnej. I to właśnie jest ta świeżość i tajemniczość połączona razem. Mam klientki, które stały się absolutną fanką tego zapachu i to jest już ich flagowy, flagowy zapach, więc jeśli chcecie je poczuć, to ja też bardzo często Wasze przesyłki na życzenie spryskuję ekskluzywnymi perfumami, takimi jak te, więc możecie je przetestować. To jest akurat woda toaletowa, więc one są bardzo trwałe, ale czy woda perfumowana?
woda toaletowa, ale nie są ciężkie, tak? Więc tutaj też mamy różne stężenia, także piękny, trwały, rześki, cudownie rozwijający się zapach, ale nie tak stężony jak perfumy, także teraz na wiosnę, kiedy troszkę zrzucamy tą ciężkość, to będzie coś wspaniałego. Moje drogie, dziękuję, że obejrzałyście ten filmik. Jeśli chcesz dopasować kosmetyki dla siebie, napisz makijaż, a ja tymczasem ściskam Cię, całuję, pozdrawiam. Dziękuję, że jesteś ze mną, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło, pa pa!